Witajcie, tu Raelag, ze mną Laast.
Siema.
Rynek przesyłek. Teraz mamy trzy do wyboru. Poznań Drezno, Poznań Berlin i Poznań Szczecin. Gdzie jedziemy?
Poznań Drezno, Poznań Berlin, Poznań Szczecin.
Berlin.
Może do Drezna.
Najlepiej płatno.
O, to idealnie.
Teraz czekaj, gdzie to kurwa jest? O Jezu. Jest ta naczepa, to jest ta naczepa. Do tego aż muszę zmienić kamerę. Jest podpięte. Jest moja ciężarówka. Wreszcie. Zacznę się spłacać. To ja sobie poczekam. Chyba że ja już podjadę w kierunku tych barierek i tam się kimnę. W sensie bramek. O to mi chodzi.
Możesz, możesz. Ja... Oj. Ja zaraz i tak dojadę. Na rondzie drugi zjazd. Pyk. Oj, oj, oj.
Ja się ustawiłem. Hello!
<laughs> Siema. <laughs> Tego się nie spodziewałem.
<laughs> Hello there!
Hello there.
General Kenobi!
Kenobi.
Ten Kenobi nic nie robi, tak?
<laughs> O, ale za to Yoda robi loda. <laughs>
<laughs> Co miałem w głowie?
No na mojej ciężarówce już nie powinien mieć takich durnych ograniczeń do 80 na 120.
O, masz swoją.
No tak, no bo to jest naczepa, nie zlecenie.
Ty, faktycznie.
Czyli na naczepach tylko mam swoją.
Jadę, jadę. Przygotuj się do skrętu w prawo.
Mam głosową wyłączoną, bo mnie doprowadziła chyba do kurwicy.
<laughs>
Faktycznie strasznie głośno ten silnik chodzi. Jak depta.
Ja mam ustawioną, bo jak jeździłem właśnie te długie trasy, to ja włączałem po prostu tempomat i sobie sam jechał, nie? <laughs> Jak było na przykład skręć w prawo czy coś, no to
Tylko kierunkowskaz i niech skręca.
przychód 12 tysięcy, kierowca Ida K. Ida, o, Ida.
Co ty ciepatego zatrudniłeś?
No wiesz ilu ja ciepatych zatrudniam? Z 7 osób chyba już.
Nie jesteś patriotą. Dalej mam kurwa ograniczenie do 80, no na 90. Co?
Jakim chujem, no.
Nie wiem. To jest 40, to logiczne. Chyba że mam to włączone, ale to wyłączyłem. Nie powinno być uruchomione. Oj.
O, muszę wycieraczki wyłączyć. O. Kontrola prędkości, fotoradar. Nie obchodzi mnie to.
Czekaj, nie mogę się tu kimnąć? Czemu się zaznaczyłem, że mogę? O, teraz mogę.
Musisz silnik wyłączyć i ogólnie.
Wyłączyłem, ale kawałek za daleko, za blisko było chyba.
Dobra, może ja poczekam na ciebie.
Trasa 90, a ja mam ograniczenie 80. Fajnie.
Szkieły stoją, jakby co.
Okej. I blokujemy autostradkę.
<laughs> Dobra, paliwka mi raczej wystarczy. Snu też nie potrzebuję.
Mieszkańcy okolicy muszą kochać ciężarówki.
Ty widzisz, żeby ktoś tu mieszkał? <laughs>
Na razie nie. A wiesz, ty jakiś szałas w lesie nie stoi?
O, no w sumie. Albo czy na tej stodze siana się nie... Ktoś nie ten teguje.
Nie opala, prawda?
No, co miałem na myśli, tak?
Tak jak tej gondoli w Wenecji, tak?
<laughs> Dokładnie. Gdzieś w Wenecji na gondoli. Jedź prosto, jadę prosto.
A może nie chcę jechać krzywo?
Ja bym polecał osie sobie przestawić. W samochodzie.
O, psiarnia.
O, gdzie? A, tu stali. Okej. <laughs> Nie zauważyłem ich.
Nie, ze mną jechali. Wjebali mi się pod ten, nie?
A to mnie stali na poboczu. Ponawiam pytanie. No już się cieplej robi, nie? Więc wymówki niech nie szuka.
No nie ma wymówki.
15 stopni ma być pojutrze chyba? Czwartek? Środa, czwartek jakoś.
Dobrze, bo pojutrze.
Po czym za tydzień ma być 4 stopnie. <laughs>
Kocham tą pogodę. Jak się kurwa zdecyduje.
Niedługo będę miał 20 poziom wbity. To sobie jeszcze ulepszę ciężarówkę.
Ja za chwilę będę miał ten piąty przeklęty raz. Dłuższe trasy wybiorę chyba. Jako ulepszenie. 240 zł. Jak ja bym miał teraz 240 zł, to bym poszedł zrobić obiad. Taki dojebany.
No i co teraz? Jakoś pod koniec marca mają wyjść te kolejne 50? 70 chyba mają wyjść. 50, 70.
50-70. Jest 28 jakoś.
I to może to trochę odbije akcję. Ale raczej niedużo. Pamiętajcie, dzieci, inwestowanie to ryzyko.
Dokładnie. Raz możecie mieć 10 zł na plusie, raz 2,50 na minusie. <laughs>
A jeszcze innym razem może się okazać, że obudzi się bez nerki.
Dokładnie, bo twój stary cię sprzedał na czarnym rynku, żeby bitcoina kupić.
Gdybyśmy tylko kupili te bitcoiny w 2019, nie?
Zamiast ja być w brzuchu matki, to ja mogłem mieszkanie już kupować.
Dokładnie. No te ceny teraz? Daj pan spokój.
<laughs>
Kto to widział?
Zamiast lizaki w tym sklepiku szkolnym kupować, to ja mogłem to kurczę wydać na bitcoina, no.
No, gdyby człowiek wiedział. Panie. Chociaż jednego kupić, nie? Wtedy, za te grosze.
To i tak już byś...
Ustawiony do końca może bym nie był, nie? Ale
Ale na pewno.
byłoby stabilniej niż jest teraz. Dalej byłoby chujowo, ale stabilnie. Nie, dalej byłoby chujowo, ale byłoby stabilnie.
Ile najwięcej bitcoin kosztowało?
500 koła?
No teraz 330, czekaj. No dajmy 450 tysięcy.
Dolarów, kurwa, nie złotych. To zrzucę to nawet razy 4. 1,8 miliona. No panie. Żyć nie umierać. I byś sobie nową BMK kupił, komputer kwantowy złożył.
Ale to jest zajebiste pytanie. Ile bym miał, gdybym zainwestował 1000 dolarów w bitcoiny w 2010 roku?
Ło panie.
88 miliardów dolarów.
O ja
Kurwa, to wiesz co ja bym robił? Ja nie mogę.
Nie mieszkałbyś w Polsce, to na pewno.
A to no. Choć nie no, kupiłbym jeden domek w Polsce. Kupiłbym jeden domek gdzieś tam w ciepłych krajach.
Na pewno nie we Francji.
O Boże. Tam tego domu już bym nie miał.
No. Malta piękna o tej porze roku, więc wiesz.
No, jedno na wyspie, no to jest miliardy, no to jeszcze by mi zostało tyle, że...
No. I pod wynajem dla turystów te domki, nie? Za granicą, jak nie korzystasz.
O. We Włoszech, może w Hiszpanii jeden.
Technicznie dalej możesz kupić we Włoszech, bo są takie miejsca, gdzie masz dom za 2-3 złote, nie? Ale to są miejscowości widma. Praktycznie.
No kurczę. A teraz ciekawostka o Hiszpanii.
O.
Zarabiając tam, płacisz około 50% podatku dochodowego.
Dużo.
Dużo w chuj.
U nas jest ile? 20? 23?
23. Podatek dochodowy Hiszpania. Nie pamiętam, ile to jest dokładnie.
No, około 47% mniej więcej.
Sporo.
Strasznie dużo. To jest jakbyś zarabiał, dajmy na to 5 koła w Polsce, podatek 2,5 i mieszkanie 3000, nie? To ja bym mieszkał pod mostem, nie?
Jak żyć?
Nie, nie żyć. <laughs>
A i tak jeszcze by ci fotowoltaikę próbowali wcisnąć pod ten most.
Tak, pod most, no. Panie, ale ja mieszkam pod mostem. A to nie szkodzi, zamontujemy. Ty, bo ja cię zgubiłem już to. O Jezus, gdzie ty jesteś?
Daleko.
Ja se jadę, przeglądając telefon, jakieś ciekawostki i szukając. Nie zwracam uwagi, gdzie jesteś. I dobra, stanę na poboczu i idę się odlać gdzieś w krzaki.
Nie pamiętam, gdzieś mi się kiedyś rzuciło w oczy, że chyba najstarsza prostytutka ma 80 parę lat? Coś takiego, nie? Kiedyś mi się dawno rzuciło.
O Jezus.
Nie szukaj tego.
Nie, nie, nie zamierzam, ale ja znam jedną.
<laughs> A to ona nie ma 80 lat. Chyba. Bo może myśleć o różnych osobach i to mnie przeraża.
<laughs> Dobra, jedziesz, jedziesz. Pędzisz niczym wiatr. Nie wiem, czy dostałeś, ale takie kwadratowe, waniliowo-karmelowe cukierki z roboty, nie?
No. W zeszłym roku też je mieliśmy.
Tak, czytałem skład. I tu jest naturalny ekstrakt bourbon.
O. Daj to niedobre. Smakowały mi. Te fadze mi tak nie smakowały.
Jak nie? To jest kurwa takie przepyszne.
Mi nie smakuje.
Od wczoraj to wpierdalam. Wiesz, ile to kosztuje?
Z trzy dychy.
3,50 euro najtaniej. Widziałem po 5 euro plus przesyłka pewnie, nie?
No.
Czyli 5 razy 4 to dwie dychy plus przesyłka, no. Ale bym sobie kupił takie, tylko nie za tyle, no szanujmy się.
Możesz ruszać z tego pobocza.
Jadę, jadę.
Jadą, jadą chłopcy, chłopcy radarowcy. Wyjebią ci pałką. Zajebią śniadanko.
<laughs> Ale to my nie jesteśmy we Francji jeszcze.
Bagłe. Kurwa, jutro wchodzi ta nowa do Valoranta. Nie farmię jej. Pitole to.
Faktycznie.
Nie interesuje mnie ta postać. I tak nie będę nią grał.
No nie grasz dualistami, nie? Nie, stój! O! 70 w zakręt. O kurwa, hamuj.
<laughs>
Korek, korek. Dobra.
Dawaj mi tylko z tego klipa. To będzie genialne pod shorta. Bo masz panom aplikację.
Mam. <laughs>
Wyhamowałem. Nie zderzyliśmy się. Zdążyłem wyhamować.
Można powiedzieć, że wcisnąłeś pedał <laughs> do podłogi.
Panie! Sam jesteś pedał.
Ale taki od roweru, czy jak? Bo wiesz, ja lubię pedały, nie? Ale takie gaz, nie? Tam wiesz. Bez hamulcy.
Jesteś pedałem do komory.
<laughs>
Jakiej to już sobie to powiedzieć sam.
No, komora przychodzi mi tylko jedna do głowy, nie?
Nie kończ tego. <laughs> Nie kończ tego.
Czemu mi ta ciężarówka sama jedzie, jak ja naczepę odłączyłem i jestem w menu głównym? Halo.
Kurwa, zajebałem. Kurwa, sobie wziąłem trudne parkowanie.
Ojej.
Muszę jakoś zrobić kółko. No nie, bo ja mam strefę parkowania tam na dole.
A, w tym magazynie.
No.
Boże, też mogłem to wziąć, ale ja nie mam do wyboru w ogóle. Ja mam w ustawieniach. Podjedź tu, gdzie ja.
Czekaj.
I stąd próbuj manewrować.
Musiałem ją zawrócić, nie?
No i wyprostuj się. I dajesz teraz. Masz po lewej czy po prawej?
Po lewej. Nie obracaj mi tego dupska. Dobra. Chuj w to. Chuj w te expy. Bo mnie coś strzeli. Zaparkuj po prostu. Także my wam dziękujemy za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie.
Nara.